Warunkach atmosferycznych nie pozwalających na bezpieczne lądowanie. Będziesz siedział! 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 Będziesz siedział!
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
A tak gdzie idzie, Pani gdzie idzie?
Módl się za nami grzesznymi,
Pilnuj mojej flagi, bo to moja ostatnia.
Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłosiernemu Bogu polecamy tych, którzy polegli na Smoleńskim. Polecamy również tych, którzy 80 lat temu też poszli na nierówną walkę. Pamiętamy o powstańcach, ci, którzy walczyli o wolną, niepodległą Polskę. Prosimy, aby oni otrzymali od Boga dar nieba, pokoju wiecznego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, władco niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
A teraz możemy zobaczyć, ile tu rodzin smoleńskich jest. Nie ma nikogo z rodzin. Mamy w ten sposób. Sami działacze.
Wygłosi prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński. Bardzo proszę, panie premierze, o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, jest jak co miesiąc. Co miesiąc mamy tutaj zbiór śmieci po Służbie Bezpieczeństwa i mamy jednocześnie prawdę. Prawdę o tym, co stało się już przeszło 15 lat temu. Prawdę o tej zbrodni, straszliwej zbrodni, zbrodni, która została zaplanowana i zrealizowana przez te ośrodki, które za wszelką cenę chciały wyeliminować z polskiej, europejskiej polityki człowieka, który ośmielił się postawić czy podjąć próbę postawienia tamy rozwojowi rosyjskiego imperializmu, który przed tym ostrzegał i dlatego był groźny, bo potrafił to robić, bo potrafił stworzyć układ między różnymi krajami, głównie postsowieckimi, które kiedy działałyby wspólnie, szczególnie w sferze energetyki, eksportu ropy i gazu, mogły Rosji bardzo poważnie zagrozić, mogły zmniejszyć jej dochody, mogły doprowadzić do tego, że ta droga do budowy armii gotowej do walki, gotowej do zaatakowania innych państw, To wiemy, że to się stało na Ukrainie, wobec Ukrainy, że ten proces byłby co najmniej wolniejszy, trudniejszy dla Rosji. I dlatego zginął. A tu stoją ci, którymi powinny zająć się służby specjalne, tylko niestety my na razie mamy taki rząd i takie służby, które nie wykonują swoich obowiązków. Ale to już niedługo. Przyjdzie czas, w którym ci ludzie znajdą się tam, gdzie ich miejsce, to znaczy w więzieniach. A władza Polski będzie realizowała polskie interesy. Tego się tak panicznie boją. I te śmiecie, które tu stoją, nie mówię tu oczywiście o tych, którzy nas wspierają, ale tego boją się także i ci, którzy dzisiaj siedzą w rządowych urzędach. Ci, o których dzisiaj wszyscy w Polsce mówią jednym słowem, czy właściwie jednym równoważnikiem zdania. Co? KPO, KPO, koryto Platformy Obywatelskiej. To jest prawda o tych rządach. To jest prawda o tym, co dzisiaj w Polsce się dzieje. I z tym musimy skończyć. I skończymy. Dziękuję bardzo.
Święty Michale, Archaniele, wspomagaj nas w walce.
Kolejny wiec kłamstwa smoleńskiego. Wiec polityczny.
Nie można, szujo ty. Nie, ten z TVN-u. Panie, gdzie brat twój? A gdzie twój? Panie, gdzie brat twój?
Panie Jarosławie, proszę książkę. Spokojnie. Spokojnie. Nie, ale ja nie jestem tu żadnej ekipy, jestem sam. Ja mam... Okej. Ja nie mam nic.
Odległości 5300 metrów od lotniska urządzenie TAS wydaje.